Witajcie na haulu z Biedronki.
Moi drodzy, jak wiecie lub nie, teraz w Biedronce są mega fajne nowości, takie jesieniarskie, więc wszystko Wam pokażemy, co kupiłyśmy. Ja głównie kupiłam właśnie rzeczy do mojego pokoju na studia, e, a Wandzia ma back to school i też ma e, coś do pokoju, więc lecimy. Dobra, moi drodzy, Wandzia pierwsza pokazuje.
Taki fajny klej w tubce, on jest super.
Taki fajny, no, do, na plastykę na przykład czy coś.
Różowy taki. Taki piórnik fioletowy, on jest super.
No właśnie i z taką fajną teksturą, mięciusią.
Te mazaki, one są mega super i moja koleżanka ma takie same leci.
Jas.
Taki mięciusi kot. Pokażę wam. Taki miś tu jest. No i jakieś...
No myślałam, że to kotek. A bo to jest ten taki japoński, patrzcie! To jest ten, co tak macha y, rączką, tak wiecie, tak.
Teraz misia pokażę.
Dobra. Dobra, to też na początku lecę z rzeczami back to school, w sensie back to university bardziej, bo właśnie idę na studia i lowkey bardzo dużo ostatnio filmików oglądałam, co tak naprawdę potrzebuję na studia i dużo osób mówi, że właśnie laptop, jakiś iPad, bo jakby pisać to niektórzy lubią, niektórzy nie, więc... ale podobno karty pracy czasem są, dlatego mamy taki fajny właśnie super kolor, boże, jeden z moich ulubionych, masełkowy, żółty właśnie taki organizer na jakieś karty pracy i tak dalej, więc myślę, że mega fajny na jakieś różne prace i kartki. E, Dalej mamy długopisy takie zwykłe, ja jestem team niebieskie długopisy i mamy takie właśnie fajne, e, pisałam na maturze mm, takimi czarnymi i po prostu są takie fajne smooth, naprawdę super. I ostatnia rzecz taka back to school też to jest taki fajny długopis, no bardzo ogólnie dorosły.
Nie pokazywałaś mi go.
No to już widzisz, kochana. Taki różne kolorki ma, bo uznałam, że wiecie, po co kupować milion pisaków, jak macie w jednym różne kolorki, żeby sobie coś, wiecie, czasem podpisać i tak dalej, więc też mega słodki. E, I dalej lecimy, moi drodzy, z kocykiem też jesieniarskim, boże, on jest taki piękny, przysięgam wam. I też sobie go w ogóle otworzymy już. Boże. Mamy tutaj rogaliki, ciasteczka, naprawdę przecudowne. I moi drodzy, dalej e, mamy coś, co Wandzia mi kupiła, e, więc mega się cieszę, w ogóle taki prezencik mi zrobiła.
Za, trzy, ja za pięćdziesiąt złotych ja to kupiłam.
No już wszystko. Funko Pop, Hermiony i dosłownie on mi taki daje właśnie vibe autumn. <laughs> On mi taki daje vibe właśnie jesieniarski i będzie po prostu super wyglądał w moim e, pokoju na studia, więc właśnie i z kotkiem jeszcze, Boże, jak super. Jakby naprawdę mega słodki jest i tutaj mamy też z tyłu, tutaj mamy z tyłu właśnie resztę tych figurek, więc naprawdę mega uroczy jest. E, I ostatnia rzecz, moi drodzy, też w ogóle polecam Wam kupić na jesień, to jest cynamonka, e, taka właśnie na łóżeczko i jeszcze mam minkę słodką, więc Boże, przysięgam Wam, że ten pokój po prostu będzie taki piękny. Naprawdę. Dziękujemy, czekaj, trzy, cztery. Dziękujemy za, ogl- za oglądanie.
Dziękujemy!
Trzy, cztery. Dziękujemy za oglądanie!
Dziękujemy za oglądanie!